Podstępni organizatorzy turnieju źródeł i data premiery drugiego sezonu drugiej połowy Ninjago Dragons Rising. Zanim jednak zaczniemy ten film, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, tak jak zrobiła ta trójka losowych subskrybentów. Wielkie serducho dla was i wielkie dzięki za to, że jesteście i wspieracie ten kanał. A jeśli tutaj chcesz być w następnym odcinku, no to nic bardziej prostszego, wystarczy tylko strzelić suba i wtedy już masz szansę tutaj być. Proste? No mega proste. Do tego zachęcam do zostawienia łapki w górę, no bo pamiętajcie, Noct gdzieś tam jest i się czai na osoby, które tej łapki nie zostawiły. A spotkanie z nim raczej nie należałoby do najprzyjemniejszych. Dlatego zostaw łapkę w górę. A teraz bez zbędnego przedłużania pora zacząć ten odcinek. A więc kiedy będzie ta druga połowa drugiego sezonu Ninjago Dragons Rising? W październiku. To jest po prostu żałosne. Były przecieki, że będzie w sierpniu, no i tak też myślałem. Później, gdy tego zwiastunu nie było, nie było, nie było, no to myślałem, że będzie ono we wrześniu. No to się przemyślałem, bo będzie w październiku. Moim zdaniem to jest dość długa przerwa, a raczej za długa przerwa pomiędzy tymi dwoma połowami. No i moim zdaniem LEGO sobie strzeliło w kolano właśnie tym, co zrobili, ale to jest ich problem i ich sprawa. Trochę pożaliłem się na temat rozpoczęcia drugiego sezonu drugiej połowy Ninjago Dragons Rising, więc teraz pora przejść do organizatorów turnieju źródeł. Jak wynika to z pierwszego zwiastuna, będzie to Robi i Black. Robi to ten typo, Black to ten typo. Robi otwiera bramę, lata z jakimś telefonem, a Black wszystko obserwuje i bije w dzwon. Zwykli uczestnicy prawdopodobnie nie będą mogli latać tak z telefonem czy bić w ten dzwon właśnie. Kiedyś na kanale LEGO pojawił się taki zwiastun promujący zestawy z LEGO Ninjago na czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tam właśnie Robi komentował pojedynek. Więc z tego można wywnioskować, że tak Robi będzie pełnił rolę komentatora. A jeśli chodzi o Blackta, to prawdopodobnie jest taki guru, taki organizator, który sobie siedzi gdzieś tam i ogląda z wysokości ten turniej, nie biorąc w nim udziału. No dobra, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wiemy, że to są organizatorzy tego turnieju, ale jeszcze mają swoje plany. Wiemy doskonale, że turniej będzie powiązany ze smokami źródła. A komu bardzo zależy na smoku źródła? Lordowi Rasowi i jego mistrzowi. I skąd on niby wiedział o tym turnieju źródeł? I przypominam, nie dostał nawet zaproszenia. I wiedział o tym turnieju, a ninja dopiero od kogoś się o nim dowiedzieli. Więc dobra, Robi i Black są organizatorami turnieju, ale ktoś może być jeszcze ich szefem i co wy na to, jeśli to by był mistrz Lorda Rasa?
I na przykład wyglądałoby to tak. Robi komentuje, Black donosi do Lorda Rasa, a Ras przekazuje te informacje swojemu mistrzowi. A żeby to uwierzytelnić, no to patrzcie, inni mistrzowie żywiołów jakoś się dostali na ten turniej. Nawet są kibice, a ninja nawet o tym turnieju nie wiedzieli, musieli się na niego wkraść. Więc wychodzi na to, że ninja wcale nie mieli być na tym turnieju. Bo na przykład mistrz Lorda Rasa nie chciał, aby znowu im pokrzyżowali plany. Na tą chwilę to jest moja teoria, ona nie zawsze musi się sprawdzić, ale może się sprawdzić. I to jest bardzo prawdopodobne, że ona się sprawdzi, bo wszystkie znaki na ziemi i na niebie na to wskazują. Właśnie się dowiedziałem bardzo smutnej informacji. Wyciekły wszystkie odcinki z drugiego sezonu Ninjago Dragons Rising drugiej połowy. A to kompletnie wszystko psuje. Miało być takie fajne napięcie budowane zwiastunami przed rozpoczęciem drugiej połowy drugiego sezonu. Ja natomiast tych odcinków i jakichkolwiek spoilerów będę unikał jak ognia. Nie zamierzam tych odcinków oglądać, wolę sobie oglądać zwiastuny, budować całe napięcie i później w październiku obejrzeć tą drugą połowę sezonu. Dlatego też odcinki na tym kanale będą bez jakichkolwiek spoilerów. Wam też ich nie polecam oglądać, wolałbym sobie na waszym miejscu pobudować to napięcie i dopiero w październiku obejrzeć te odcinki. To tyle z mojej strony, podzielcie się w komentarzu, co sądzicie o Robim i Blackcie, co sądzicie o tych wyciekłych odcinkach i co sądzicie o dacie premiery. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!